Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszej wiadomości dnia. W regionie Biełgorodu dron zaatakował magazyn paliwa, strategiczny cel. W wyniku ataku zbiorniki z paliwem zapaliły się, a ogień szybko się rozprzestrzenił. Służby ratownicze w regionie zmobilizowały się, aby opanować pożar, ale ze względu na rozmiar płomieni działania gaśnicze stają się trudne. Skutki ataku i zniszczenia spowodowane pożarem ujawniają zagrożenie dla infrastruktury krytycznej w regionie. Kontynuujmy z następną wiadomością. W Rostowie nad Donem płonie magazyn mebli o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych. Lokalni mieszkańcy skarżą się, że miasto jest wypełnione dymem i wyczuwalny jest silny zapach spalenizny. Przejdźmy do następnej wiadomości. Według ATESH, most w Kerczu, w wyniku otrzymanych uszkodzeń, elementy konstrukcyjne mostu pogarszają się, co prowadzi do rozpadu jego poszczególnych części. Kontynuujmy z inną wiadomością. W regionie Charkowa ukraiński dron zestrzelił rosyjskiego drona na wysokości trzydzieści sześć tysięcy metrów. W następnej wiadomości poinformuję o rosyjskich stratach. tysiąc trzysta osiemdziesiąt osób personelu wojskowego, jeden czołg, dziewiętnaście pojazdów opancerzonych, pięćdziesiąt artylerii, trzydzieści sześć dronów, sześćdziesiąt osiem pojazdów i wreszcie cztery pakiety sprzętu specjalnego. Chciałbym usłyszeć w komentarzach waszą opinię na temat rosyjskich strat. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. Otrzymałem informację, że rosyjski tor został zniszczony w kierunku Kupiańska. Jeśli Ukraina będzie kontynuować takie działania, może zadać rosyjskim wojskom duże straty. Przejdźmy do następnej wiadomości. W obwodzie charkowskim żołnierze dziewięćdziesiątej drugiej Oddzielnej Brygady Zmechanizowanej, O M B R, z powodzeniem odparli atak pancerny sił rosyjskich. Podczas starcia ukraińskim żołnierzom udało się zniszczyć dwie B M P, Armored Personnel Carrier i jednego czołg Rosjan. Operacja ta po raz kolejny pokazuje siłę ukraińskich linii obronnych i skuteczność sił ukraińskich. Podczas gdy starcia w regionie trwają, żołnierze dziewięćdziesiątej drugiej O M B R z determinacją kontynuują opór przeciwko rosyjskim siłom okupacyjnym i chronią krytyczne linie obronne. Kontynuujmy kolejną wiadomość. Kolumna pancerna posuwająca się z Korenewe w kierunku Snagost doprowadziła do aktywnych starć w okolicy. W Snagost nawiązano gorący kontakt z oddziałami wroga, a pojazdy opancerzone i jednostki piechoty znalazły się pod intensywnym ostrzałem. Walki w okolicy stają się coraz bardziej intensywne, a obie strony walczą o zajęcie strategicznych pozycji. Sytuacja jest dynamiczna, a przebieg starć pozostaje niejasny.
Kontynuujmy z kolejnymi wiadomościami. Kacaps rozpoczął aktywne działania ofensywne, przemieszczając pojazdy opancerzone najpierw przez rzekę Sejm, a następnie przez mniejsze rzeki. Z niedawno utraconego Korenowa nastąpił kolejny atak na Snagost. Wielu specjalistów, zwłaszcza na zachodzie, zaczęło aktywnie forsować kwestię kotła dla oddziałów Kacap w rejonie Głuszkowskiego. Pewnego dnia nagle Sejm River został uznany za przyjazną jednostkę walczącą z Kacapem. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Tragiczne nagranie z ataku Iskanderów na miejsce zbiórki na otwartym terenie sił obronnych w pobliżu Bezdryk w obwodzie sumskim. czwartego września wiele źródeł opublikowało nagranie z ataku Iskanderów na naszych żołnierzy zgromadzonych na otwartym terenie. Dopiero teraz dowiedzieliśmy się o szczegółach tej tragedii. Nie będziemy ujawniać jednostki i liczby ofiar, ale nie wolno tego powtarzać. Dlatego przypominamy wszystkim żołnierzom, także tym z Narodowego Centrum, że takie spotkania nie powinny mieć miejsca. Bezdryk znajduje się trzydziestu trzech kilometrach od D G U i okazał się nie być bezpiecznym miejscem do tego typu działań. Przejdźmy do kolejnego newsa. Według informacji od żołnierza o pseudonimie Syn Mannerheima, najbardziej aktywnym obszarem frontu jest obecnie kierunek Pokrowski, ale główne ataki wroga koncentrują się w rejonie Karliwki i Kurachowe. Te dwa obszary wyróżniają się jako krytyczne punkty, w których wróg podejmuje największe wysiłki. Według wojskowych, intensywne walki na tych obszarach przyciągnęły uwagę sił ukraińskich, a przygotowania obronne i opór są wzmacniane na tych odcinkach linii frontu. Pomimo ofensywnej presji wroga, ukraińskie linie obronne są nadal mocno chronione. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Piloci jednostki Northern Eagle zorganizowali skuteczny atak na siły rosyjskie przy użyciu smoczych dronów na wschodnich obrzeżach Grodiwki. Wyrażenie Kacaps set Wietnam podkreśla intensywność i wpływ tych ataków. Ukierunkowane ataki rosyjskich najeźdźców za pomocą amunicji zapalającej stają się coraz bardziej powszechne w wielu obszarach linii frontu. Takie ataki osłabiają morale wroga i dają siłom ukraińskim przewagę taktyczną. Kontynuujmy z kolejną wiadomością. O N Z nie może zmusić Moskwy do przestrzegania prawa międzynarodowego. Wczoraj w Nowym Jorku, na konferencji prasowej zorganizowanej przez przewodniczącego Zgromadzenia Ogólnego O N Z Dennisa Francisa, żądano pytanie o zbrodnie popełnione przez Moskwę, koniec wojny i jak zmusić kacapów do przestrzegania prawa międzynarodowego. Odpowiedź była dość zabawna. O N Z nie działa na siłę, działamy zgodnie z naszymi wartościami i przekonaniami. Mamy nadzieję i oczekujemy, że wszyscy członkowie O N Z będą honorować i realizować zobowiązania, które podjęli, przystępując do O N Z.
Jednym z nich jest oczywiście poszanowanie integralności terytorialnej innych krajów. Nadal mamy nadzieję i oczekujemy, że Rosjanie dotrzymają swoich zobowiązań. Nie mamy jednak możliwości ani misji, by zmusić Rosjan. Rosjanie są suwerenni, podobnie jak Ukraina i wszystkie inne państwa członkowskie. Podejmują własne decyzje i podejmują je niezależnie, a my musimy szanować ich decyzje. Dennis Francis mówił również o swoich ogromnych wysiłkach, aby zapewnić przestrzeganie rezolucji O N Z. Osobiście dodałem słowo natychmiast do rezolucji. Agresja Rosji jest wyraźnym naruszeniem prawa międzynarodowego i nie możemy tego tolerować. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. dziesiątego września amerykański sekretarz stanu Antony Blinken ogłosił na wspólnej konferencji prasowej z brytyjskim ministrem spraw zagranicznych Davidem Lammym, że Iran wysłał do Moskwy rakiety balistyczne krótkiego zasięgu, w tym Fateh trzysta sześćdziesiąt o zasięgu stu dziesięciu kilometrów. Minister spraw zagranicznych powiedział również, że Biały Dom wielokrotnie publicznie i prywatnie ostrzegał Iran przed konsekwencjami tego kroku, pomimo faktu, że moskiewskie wojsko od pewnego czasu szkoliło się w użyciu tej broni. W wyniku transferu tych pocisków Stany Zjednoczone i ich sojusznicy nałożyli nowe sankcje na Iran, w szczególności na irańskie państwowe linie lotnicze Iran Air. Francja, Niemcy i Wielka Brytania ogłosiły odwołanie lotów z Iranem. Partnerzy zobowiązali się również do pracy nad sankcjami wobec osób zaangażowanych w transfer i szkolenie wojsk państwa agresora. Departament Stanu U S A opublikuje nową listę restrykcji przeciwko osobom zaangażowanym w transfer i przeciwko Iranowi jako całości. Obaj urzędnicy ogłosili, że odwiedzą Kijów jedenastego września. W ten sposób chcą pokazać swoje poparcie dla Ukrainy i zapewnić, że Iran zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za swoje działania. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Ukraina opracowuje trzyetapowy plan zniszczenia rosyjskich Szachedów, Bild. Faza jeden. Quadcoptery kamikadze. Faza dwa. Drony kamikadze typu lotniczego. Faza trzy. Drony zwalczające amunicję bojową. Faza jeden jest już aktywnie wdrażana w Ukrainie. Faza dwa to rozwój przechwytywaczy dronów zdolnych do śledzenia rosyjskiego wroga na odległość do sześćdziesięciu kilometrów. Na trzecim etapie celem Ukrainy i jej partnerów jest stworzenie zabójców Szachid, które będą miały dużą prędkość i duży zasięg. Ukraina ma nadzieję wejść w trzecią fazę programu antydronowego nie później niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Doszliśmy do końca naszego wideo. Możesz rzucić super podziękowania za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybować mój kanał w tym samym czasie i aktywować powiadomienia. Do zobaczenia jutro.